Hejka, trochę się stresuję, ponieważ zdradzę Wam mój sekret. Otworzę dzisiaj kalendarz adwentowy podróżny i jak widzicie ten odcinek, to ja właśnie wracam z mojej dwutygodniowej podróży. Sama jestem zaszokowana, ponieważ w okresie kalendarzy adwentowych to tylko nagrywam, a podróże są w innych momentach, ale nadarzyła się taka okazja, taka sytuacja, że padniecie z nóg, jak Wam opowiem, ale to jak wrócę. Więc kochani, tutaj kalendarz adwentowy, który kupiłam w Rossmannie, jest dostępny póki co tylko online, a w opisie filmu zostawiam namiary na dresik, no bo jak podróż, no to kojarzy mi się to po prostu z wygodnym ubraniem i z dresikiem, więc w fajnej cenie 39 zł spodnie, 49 zł bluza, linki w opisie, ale mi się chce śmiać, że Wam to powiedziałam.
Witajcie w moim zamieszaniu, nagrywaniu kalendarzy po x dziennie do późnych nocnych godzin. Jeżeli chodzi o cenę kalendarza, to 130 zł, co daje średnio za jedno okienko 5,40. Zobaczymy, czy ten kalendarz będzie tego warty. Zaczynamy od jedynki. Przypominam standardowo, że w Rossmannie tak jakoś po świętach często pojawiają się promocje na te kalendarze i zestawy, więc wtedy można kupić coś taniej i to dużo. Mamy tu jakiś samolocik, ale co jest w środku? To chyba na jakieś, słuchajcie, suplementy, na jakieś leki, tabletki. Całkiem niegłupie. No, może to się przydać. Myślałam, że dwójka to małe okienko, jedynka to zobaczcie, jaka dwójka jest malutka. Co tu będzie? Oj, oj, oj. No powiem Wam, że za 5 zł bym tego nie kupiła. To jest chyba taki ochraniacz na szczoteczkę. No cóż, na okienko trzecie. Patrzę na to z perspektywy osoby podróżującej. Czy to będziemy używać? To wygląda mi jak jakiś breloczek. Fajnie jest do bagażu coś zaczepić, żeby mieć inny niż każdy. Natomiast czy to w tym kalendarzu mnie zachwyca? Chyba nie. Może tutaj się zachwycę, bo zobaczcie, jaka czwórka jest duża. Sprawdźmy to. Uwaga. Oj, prawie bym otworzyła 17 przy okazji. I coś wypadło z jakiegoś okienka. No trudno, wyjmijmy to. No, taka przywieszka do bagażu. Powiem szczerze, no nie korzystam zawsze w jakiś inny sposób. Staram się zabezpieczyć, znaczy zabezpieczyć, zaznaczyć mój bagaż. Ale co to będzie to? Chyba jakieś pudełko na okulary? Zaraz to zobaczymy. Okularów brak. Że ta zawieszka mogła wypaść z piątki, bo taki jest kształt tego okienka. Nie, jest tutaj coś innego. To może być lusterko, tak mi się wydaje, po wielkości. Ale w ogóle to nie chce się wyjąć. Dobra, idzie. Jak widzicie, bez tego przyrządu to człowiek by nie dał rady. Co to może być?
Pędzle! Zobaczcie, zestaw takich pędzelków. Tylko powiem Wam, że ja zawsze pakuję to między kosmetyki, żeby to wszystko było miękkie, więc nie wiem, czy te takie plastikowe, twarde rzeczy faktycznie zdają się w podróży. Się jeszcze zastanawiam, czy w podróż bierzemy jakieś nowe pędzle, czy te, co faktycznie używamy. No bo ja raczej właśnie te, co na co dzień. Jeżeli chodzi o włosie, to jest całkiem miłe, ale przejdźmy sobie już do szóstki mikołajkowej, która jest zdecydowanie no, dużo mniejsza. No i coś, co jest, słuchajcie, klasyką z kalendarzy adwentowych, <laughs> czyli gumka do włosów. No, to musiało się tu pojawić po prostu. Demka, no coś malutkie te okienka tutaj, nie sądzicie? Co tu będzie? To wygląda jak magnes? No ale nie mam pojęcia. Dobra, już wiem. Tylko tak to jest zapakowane, że ciężko wyciągać. To jest po prostu taki słoiczek na jakiś krem, na cokolwiek, ale z drugiej strony, no wydaje mi się, że taniej to kosztuje niż te średnio. Ile za okienko? 5,40 dokładnie. Jestem na ósemce, no i no co okienko to mniejsze, ale już mam takie przemyślenie, że jakby ten kalendarz, kurde, 23 przez przypadek prawie otworzyłam. Jakby on był za połowę ceny, to spoko, ale jednak to są pieniądze trochę za duże chyba, jak na taką ilość gadżetów. No nie mogę tego wyciągnąć, zobaczcie. Jak mówicie, obcinaczka czy jakoś inaczej do paznokci. Cążki. Dziewiątka. Sprawdźmy. Coś większego, ale czy fajniejszego, to się okaże. Coś wyleciało. No dobra, wyjmujemy albo nie. Cofamy? Co robimy? <laughs> Mamy tutaj gąbeczkę do makijażu, ok. No dobra, wyjmijmy, bo to wydaje mi się, że będzie z 19. Wyleciało. Spinka po prostu taka, która nie robi zagnieceń na włosach. 10. No takiego kalendarza adwentowego jeszcze nie było, ale fajnie, żeby były takie rzeczy takie w miarę konkretne. No latając różnymi liniami lotniczymi daleko, to często dają takie starter paki, różne rzeczy, tam jakieś, wiecie, skarpetki, szczoteczki, kremy, nie wiadomo co. Tutaj mamy taki worek, piórnik może bardziej, całkiem to duży. Aska, już zbliżamy się do połowy kalendarza. Ja w ogóle Wam pytanie nie zadałam, które chciałam na początku. Jaka jest Wasza wymarzona podróż? Proszę napisać mi tu w komentarzu, gdzie Wy byście chcieli. W 11 nie ma nic, coś uciekło. Drugie pytanie do Was, jaka była Wasza najdalsza podróż? Też mnie bardzo ciekawi. I w 12, w połowie kalendarza adwentowego znajduje się taka buteleczka do uzupełnienia kosmetyków, ale ona jest taka trochę jak mus, wiecie o co chodzi, więc w sumie mało miejsca to zajmuje. Nastka, wyjątkowo szybko otwieram się ten kalendarz, ale powiem Wam, że patrzę na te produkty, to nie są takie rzeczy, które ja bym na podróż wzięła, które byłyby niezbędne. No i ponownie mamy to samo, tylko że po prostu w beżowym kolorze. Tutaj też jest miejsce do Podpisania, co to za płyn i pojemność, bo też jest ważne. W niektórych liniach w ogóle, nie w liniach, tylko na lotniskach się czasem czepiają, że jak nie masz pojemności na butelce, to cię nie przepuszczą. Co ja gadam, że nie przepuszczą? Po prostu każą to wyrzucić, te płyny, tak? Ale ja powiem Wam, że co lotnisko, to co innego. Ja w Azji, kurczę, latałam w Wietnamie z butelkami dwulitrowymi w bagażu podręcznym. Nikt na to nie zwraca uwagi. A tutaj bywałam na takich lotniskach, że po prostu tak mi liczyli ilość płynów, kazali w tą swoją buteleczkę, znaczy nie w swoją buteleczkę, tylko swój woreczek. Jak się woreczek nie mieściło, to trzeba było wywalać. No naprawdę cuda na kiju. 14 plastikowa butelka, no bez pojemności. Ryzykownie, no ale to wygląda raczej mało. <laughs> 15. No mam wrażenie, jakbyśmy kupowali te rzeczy oddzielnie, to wyszłoby taniej, ale może, no wiadomo, nie wszystkie, ale byśmy też kupili to, co nam jest potrzebne. Tutaj jest taki pojemnik. Wydaje mi się, że on jest na, nie wiem, na tampony. Tak strzelam. W moim doświadczeniu podróżniczym, jeżeli mam coś pakować, jakoś rozdzielać to worki strunowe, przezroczyste, żeby było widać, co gdzie jest, nic się nie pomylić. Tutaj mamy to samo, co w jakimś innym okienku, czyli po prostu ten słoiczek. Zazwyczaj kupuje się to w zestawach, na przykład po 3 i to kosztuje, myślę, że mniej wtedy niż 5 zł i tak. W tej 17 się znajdzie, skoro to jest dużo większe. Może coś z atomizerem. No, prawie, po prostu pojemnik. <laughs> Pojemnik na kosmetyki. Trochę nudą zawiewa ten kalendarz, co? 15. No ja zaraz się na moją podróż pakuję. Wy oglądacie to, jak już wracam z tej podróży i czy ja wykorzystam te rzeczy, może te butelki, ale w sumie też nie wiem, bo ja nie potrzebuję aż tak dużo do podręcznego pakować. Raczej wszystko będę miała tym razem wyrejestrowanym. Tu się wydaje, że to jest opaska na oczy, no to to jest jednak przydatne w tych samolotach i tak dalej. No też zależy, w jakich godzinach lecimy, ale też takie rzeczy często w samolotach dają. Używacie takich opasek? Przechodzimy do okienka 19. Czy będzie jakieś zaskoczenie? Nie, już wiem, co to jest. Tutaj były te spinki, tylko po prostu jedna się przesunęła. 20. No i powiedziałabym tak szczerze, szczerze, że ten kalendarz adwentowy to trochę takie lelum polelum. Tutaj mamy taki pas. Myślę, że to jest chyba pas do bagażu, choć nie wiem. Trochę mały. Zobaczcie, o czym z Wami ostatnio gadałam. Czy był jakiś kalendarz, w którym zapomnieli jakiegoś okienka i albo jestem ślepa, albo to nie ma 21. 20 przed chwilą otwieram i tak na spokojnie Wam pokazuję, żebyście zobaczyli wszystkie cyfry. No ja nie widzę. Nie wiem. Dobra, przejdźmy do 22. Jeżeli znajdę na końcu, to najwyżej otworzę. Dziwna sytuacja. Co tu będzie? Coś dużego. Czy to jest ta opaska kosmetyczna? Czy to są... Opaska, dobra. No powiem tak, ja używam, nie wyobrażam sobie nie myć twarzy bez tej opaski, bo bym miała całe włosy mokre, więc naprawdę super sprawa. 23, które przez przypadek prawie otworzyłam, ale nie podglądałam. Przez chwilę myślałam, że w ogóle tu nic nie ma. I tutaj mamy woreczek Taką kosmetyczkę przezroczystą, więc może to by było spoko do bagażu podręcznego, ale zdecydowanie ja jednak więcej pakuję płynów. No ale te przezroczyste wszystkie rzeczy są bardzo w porządku, bo wtedy widzimy, co gdzie jest, tak? No przyjrzałam się jeszcze dokładnie temu kalendarzowi i jak nic nie ma 21. Ale błąd, ale wtopa, co? Co będzie w 24? Nic tu nie ma. Może tu chodziło o zawieszkę? Czekajcie. No pasowałoby, no ale też otwierasz 24, nic nie ma, to trochę człowiek w szoku, tak? Zaczęłam tutaj jakby otwierać po bokach ten cały kalendarz. Trzynastkę otwierałam, ale pojawił się tutaj pilniczek. Nie wiedzieć skąd. Pilniczek w kalendarzu adwentowym, no powiem tak, klasyk, ale 21 no nie ma. Nie ma jak nic. Tak wyglądają wszystkie produkty z tego kalendarza adwentowego. Czy przydatne? Być może, jak dla mnie to nie wszystkie, ale zdecydowanie no, jest to kalendarz typowo gadżetowy. Za pół ceny myślę, że można by się skusić, ale w tej 130 chyba trochę drogo. Dajcie znać, co wykorzystalibyście w podróży z tych rzeczy. No i co myślicie o tym kalendarzu. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!